Urosła potężna, złowroga struktura w Europie, którą stworzono, która funkcjonuje w oparciu o coś, co jest pogwałceniem albo zawieszeniem wszystkich zasad, jakie Europa wypracowała dla funkcjonowania dobrego ustroju politycznego. To nie jest czas, żeby o tym mówić. Twierdzę z pełną odpowiedzialnością, że to, jak funkcjonuje Unia Europejska, to jest jak gdyby zły duch Europy zgwałcił to, co dobry duch Europy wymyślił. Dlaczego o tym mówię? No, dlatego, że z jednej strony na sanację Unii nie ma co liczyć, by zacytować klasyka, ta czaszka już się nie uśmiechnie. Jedyne, co może nas czekać, no to reforma Unii Europejskiej, ale to prawdopodobnie reforma Unii Europejskiej w wykonaniu tych, którzy Unię doprowadzili do takiego stanu, w jakim ona jest teraz. Więc to mi się trochę kojarzy z komuną. Kto ma wystarczająco wiele lat, pamięta, że w komunie od czasu do czasu były te odnowy socjalistyczne. Prawda? Partia ta sama, ale nie taka sama. Więc ja sobie wyobrażam też odnowę europejską, Komisja Europejska ta sama, ale nie taka sama.